Jak z tego przeszliśmy do tego.
Assemble.
Ostatnie lata nie były najlepsze dla Marvela, a ilość wypuszczanych przez to studio filmów i seriali niestety nie szła w parze z jakością. Po pstryknięciu Ironmana zacząłem się zastanawiać, w jakim kierunku pójdzie Marvel, kto będzie tym głównym złym, a kto będzie w teamie Avengersów. I naprawdę miałem nadzieję, że kolejna saga będzie jeszcze lepsza, bo nie dość, że Marvel przez udaną sagę z Thanosem i Kamieniami Nieskończoności ma dużo większy budżet, to też dużo więcej doświadczenia, jak prowadzić takie historie rozciągnięte na przestrzeni lat. No i tutaj byłem w wielkim błędzie, no bo pycha kroczy przed upadkiem, a mam wrażenie, że Marvel no za dużo miał i za bardzo chciał. Przez to popełniał masę błędów. Nie jesteśmy już tak związani z postaciami, których historię poznajemy w Multiverse Saga. No bo tak, na początku mieliśmy Ironmana, który pojawił się w aż 7 filmach w MCU, gdzie grał kluczową postać. No i przez dosłownie lata możemy się zżyć z tą postacią i oglądać, jak się zmienia na przestrzeni kolejnych filmów. Tony jest gościem, który po prostu sprzedaje broń, no ale zostaje porwany przez grupę terrorystyczną, no i zmienia się w Ironmana.
I am Iron Man.
Możemy oglądać jego problemy z moralnością, z jego ego, jego konflikt rodzinny, czy też problemy z jego reaktorem. Jest to postać wielopoziomowa i oglądamy go tak naprawdę w różnych sytuacjach, a no, finalnie to on staje się ziomem, który poświęca własne życie dla innych. Tak samo Kapitan, który brał udział w 6 filmach przed Infinity War. Możemy oglądać chudego szczypiora, który jednak nadrabia dobrym sercem i zaangażowaniem. Po wzięciu serum super żołnierza zostaje bohaterem II wojny światowej. Próbuje się też odnaleźć w nowej rzeczywistości i cały czas stawia dobro innych ponad swoje.
I had a date.
Widzimy też jego konflikt z Buckym, który swoją drogą też jest mega dobrze poprowadzoną postacią, no i jak jego akcje wpływają na całość MCU. No i mamy jeszcze Thora, który myślę też ma bardzo dobrze napisaną postać. Z młodego, żądnego walki wojownika staje się królem Asgardu, po czym wszystko zostaje mu odebrane. Od jego ludzi, młota, rodziny. Traci wszystko, a mimo to się nie poddaje. No i jeśli Marvel nie chciał zakończyć jego historii w Infinity Sadze, to mogliśmy dostać coś pokroju Guardians 3, który jest bardzo dobrym filmem, ale też takim pożegnaniem dla rodziny Guardiansów. A co dostaliśmy dla Thora? Tak naprawdę dwugodzinny stand-up. Thor Ragnarok był świetny. Reżyserował go Taika Waititi. Dlatego też Marvel wziął go do reżyserowania Love and Thunder. Ale problem znowu jest taki, że Waititi nie pisał scenariusza do Ragnaroka. On był tylko reżyserem. A dla Love and Thunder już niestety tak. Marvel miał tyle projektów na głowie, że nie miał czasu wszystkiego doglądać i poprawiać. Dlatego Waititi tak naprawdę dostał wolną rękę przy tym filmie. I zamiast dostać Gorra, The God Butchera, który jest postacią z naprawdę dużym potencjałem, no i jakiegoś takiego happy endingu dla Thora, to niestety dostajemy to.
Saga jeszcze nie zakończona i mocno wierzę w to, że Thor swój finalny akt jednak dostanie, ale do tej pory potencjał tej postaci totalnie zmarnowany. Oprócz tych głównych postaci mieliśmy też ciekawych antagonistów, jak na przykład Loki, którego widzimy w filmie z Thorem, no a potem jest głównym złym w Avengersach, czy na przykład Thanos, któremu połowa fanów tak naprawdę kibicowała. No to chyba ta połowa, która nie została snapnięta.
Mother.
Ale mieliśmy też fajne postaci drugoplanowe, jak Natasha, której też było pełno w różnych filmach, czy Fury'ego, który to wszystko trzymał w ryzach jako dowódca S.H.I.E.L.D. W ogóle Fury'ego to los spotkał podobny do Thora, bo mieliśmy takiego tajnego agenta, szpiega.
But given that it's a stupid-ass decision, I've elected to ignore it.
A w Multiverse Sadze jest takim nieporęcznym dziadkiem i trochę taką postacią do pośmiania się.
See, now that's some bullshit.
No a sam serial Secret Invasion, coś co miało potencjał właśnie na taki szpiegowski, trochę tajemniczy serial, zamiast tego dostaliśmy, no w sumie sam nawet nie wiem co dostaliśmy. A nowe postacie z jednej strony nie niosą ze sobą takiego ciężaru, bo w przypadku Steve'a widzieliśmy jego wysiłek, poświęcenie, całą drogę, jaką musiał przejść. A nowy kapitan, Sam Wilson, po prostu tą tarczę dostaje. No i spoko, może ją dostawać, ale w takim razie zróbmy z tą postacią coś interesującego. Miał swój własny serial, Falcon and the Winter Soldier, w którym tak naprawdę nie zrobił nic interesującego. A o samej jego historii też mało się dowiadujemy. A jeszcze mniej sama mamy tak naprawdę w nowym filmie o Kapitanie Ameryce, gdzie to on miał grać pierwsze skrzypce, a tak naprawdę to jest mało widoczny.
You're not Steve Rogers. You're right. I'm not.
I teraz ktoś taki ma prowadzić Avengersów. Wiele postaci zostało też wprowadzonych, ale nigdy już o nich nie słyszeliśmy ponownie. Eternals. Tylu ich było, że ciężko było spamiętać, kto jest kim po wyjściu z kina. A teraz? Teraz to już w ogóle ludzie o nich nie pamiętają. A wiemy, że Eternals 2 zostało anulowane i do tej pory nie dostaliśmy żadnych wieści, żeby mieli się pojawić w Doomsday. W Secret Wars myślę, że jest szansa, żebyśmy ich zobaczyli, ale znowu, to nie będzie miało takiego podłoża emocjonalnego, bo tak naprawdę w ogóle się z nimi nie mogliśmy zżyć. Moon Knight, She-Hulk, Ironheart, no to też tylko takie pojedyncze występy. Mamy Multiverse Sagę, a America Chavez, która może skakać między wymiarami, no widzieliśmy ją tylko raz. Wszystkie z tych postaci są rozsiane po całym uniwersum. I nie tylko, że nie mam interakcji między nimi, to same te pojedyncze postaci nie mają wystarczająco czasu ekranowego. A dodatkowy minus 10 punktów Marvel zgarnia za brak kontynuacji Shang-Chi. Nowa postać, biała karta, dobrze wprowadzona, aż wszystko prosiło się o kolejną część. No ale jej nie dostaliśmy. Zobaczymy go dopiero po 5 latach w Doomsday. A całą sprawę tak naprawdę pogarszają sceny po napisach. Coś, co budowało napięcie, takie oczekiwanie co dalej i w pewien sposób spajało całe uniwersum ze sobą, teraz to tak naprawdę rzadko czemu służy. W drugim Iron Manie w scenie po napisach dostajemy młot Thora.
I już w kolejnym filmie wiemy, do czego to nawiązywało, no bo dostajemy film z Thorem. Tak samo sytuacja z Tesseractem, Thanosem, wszystko się zgadzało i łączyło puzzle ze sobą. Teraz w Thorze dostaliśmy Herkulesa, w Eternals Harry'ego Stylesa, w Moon Knightie trzecią osobowość Marka, a w Shang-Chi widzimy, że ktoś próbuje się skomunikować przez 10 pierścieni. Wszystkie te wątki są pootwierane, ale żadne z nich nie są później dokończone. Po prostu wszystkiego jest za dużo. Poprzednio mieliśmy 4-5 filmów i cyk, film z Avengersami. Sceny po napisach pozamykane elegancko. A postacie wprowadzone mogły dostać więcej czasu na ekranie i w końcu mogliśmy zobaczyć interakcje między nimi.
Big man in a suit of armor. Take that off, what are you?
Genius, billionaire, playboy, philanthropist.
Od Endgame'u, pomimo ogromnej ilości produkcji, nie mieliśmy żadnego filmu z Avengersami. Plus postacie z tych różnych filmów i seriali bardzo rzadko wchodzą w interakcję między sobą. Więc każdy z nich przypomina tak naprawdę osobny świat, a nie jedno spójne uniwersum. Oczywiście mieliśmy kilka sytuacji, gdzie te postacie się spotkały, jak na przykład Miss Marvel w The Marvels, Wanda w Doktorze Strange'u, ale było tego zdecydowanie za mało i brakowało szerszego filmu pokroju Avengers.
This usually works.
Dodatkowo przy takiej ilości seriali i filmów chciałem się łudzić, że nie będzie to miało wpływu na jakość. No niestety miało, bo pośród perełek takich jak No Way Home, Guardians 3 czy serial Loki dostawaliśmy coś takiego jak Thor, Love and Thunder, Secret Invasion czy Ant-Man Quantumania. A, o mało zapomniałem o She-Hulk. Nie wiem, czego tam brakowało, czy po prostu czasu, pieniędzy, czy zaangażowania jakiegoś zarządu Marvela, czy może wszystkiego po trochu. Ale nie były to dobre produkcje. Może nie tragiczne, ale na pewno daleko im od takiego Marvelowego piku. Mam też takie wrażenie, że po sukcesie Infinity Saga Marvel trochę za bardzo napompował sobie ego i uwierzył w to, że teraz ludzie będą oglądać wszystko z szyldem Marvela, nieważne jakiej jakości to będzie. Przez to też pojawił się termin superhero fatigue, czyli takie zmęczenie superbohaterami. Ludzie mówili, że już wszystkie te historie widzieliśmy i że w sumie dostajemy średnie filmy zawsze o tym samym, ze słabym CGI i słabą historią.
I no longer go by the name Astrid. I'm now known as Axel.
Ale moim zdaniem to nie zmęczenie filmami z superbohaterami, tylko po prostu zmęczenie słabymi filmami. Bo jeśli raz po raz dostawalibyśmy słaby thriller, to nie nazwalibyśmy tego thriller fatigue, tylko właśnie zmęczenie słabymi thrillerami. Zresztą jak pokazują takie filmy o superbohaterach jak No Way Home, Loki, Deadpool, jeśli zrobi się dobry film, to ludzie będą chcieli go oglądać. Na pewno też problemem, z którym zmagał się Marvel, był brak tego głównego złego, który spajałby wszystkie produkcje i postacie ze sobą. Thanos pierwszy raz pojawił się w scenie po napisach w Avengersach w 2012 roku, a finalnie został pokonany w Endgame z 2019 roku. Czyli tak naprawdę 7 lat, gdzie ta postać się przewijała.
I am
Inevitable.
Nawet nie tyle co sama postać, co kamienie nieskończoności, które też odgrywały mega istotną rolę w filmach MCU. Tymczasem w obecnej sadze była próba ustawienia Kanga jako tego nowego złego. I mi całkiem spodobała się wersja He Who Remains w Lokim i to, jak wytłumaczył, że są inne wersje Kanga, które toczą ze sobą wojnę. Później dostaliśmy Victora Timely w Lokim. Wszystko tutaj nabierało jakiegoś sensu. I nagle dostajemy Quantum Manię, gdzie z jednej strony cały czas słyszymy, jak to Kang niszczył całe linie czasowe,
Entire worlds, entire timelines gone.
a z drugiej strony tak naprawdę przegrywa jeden na jednego z Ant-Manem. No i wiecie, postać Ant-Mana nie jest jakaś taka najbardziej poważna czy mroczna, a wydaje się, że Kang jako główny zły potrzebował filmu właśnie w takim tonie.
Makes sense.
A dostaliśmy go w roli złego gościa trochę w takim komediowym filmie, co niestety, ale mocno osłabiło jego wizerunek. Więc na tamten moment Kang nie był idealny, no i czekaliśmy, co Marvel zrobi. No i tutaj niespodzianka,
Surprise, motherfucker.
bo Marvel nic nie musiał robić, bo Jonathan Majors dostał wyrok w sprawie agresji w stosunku do swojej dziewczyny, przez co zakończył kontrakt z Marvelem. Swego czasu była duża niepewność, co z nim i z samym Kangiem zrobi Marvel. No i wiemy, że Majorsa oficjalnie nie ma. O Kangu na razie też cicho sza, a w scenie po napisach, właśnie w Quantum Manii, widzimy, że zbiera się każdy wariant Kanga w Koloseum. No straszny bałagan się zrobił z tą postacią. Nie wiadomo tak naprawdę, na czym stoimy. I do tego, jako wisienka na torcie, Robert Downey Jr. został zapowiedziany jako Doom, który ma być właśnie tym głównym złym. Doomsday jest zapowiedziany na maj 2026 roku, a Dooma jeszcze nigdzie nie widzieliśmy. I najprawdopodobniej zobaczymy go dopiero w scenie po napisach w Fantastycznej Czwórce. Brakuje takiego głównego złego, jakiegoś jednego punktu, o który można zaczepić pozostałe historie. Powiem wam, że trochę ciężko nagrywało mi się ten film, bo naprawdę jestem fanem Marvela i chciałem, żeby ta saga była lepsza niż poprzednia. Ale może czasami trzeba zrobić dwa kroki w tył, żeby zrobić jeden duży skok do przodu. No i też nie wyprzedzajmy wszystkich faktów, bo mamy kilka naprawdę ważnych filmów przed nami, jak Thunderbolts czy Fantastyczna Czwórka. No i oczywiście dwa filmy kończące sagę z logo Avengers. Ja trzymam kciuki, niech końcówkę dowiozą epicką. Jeśli spodobał wam się ten film, to oczywiście kliknijcie suba, dajcie łapkę w górę, to naprawdę pomaga. Dzięki.